Ha! O, oj, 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 oj. Bufor, dwa kable for filament hub, pendrive, aktywny węgiel, spool holder, nozzle cleaning module, kabelek do Ace'a, takie śmieszne gwiazdki do trzymania rurek PTFE, szpulę, której ja nie będę dawał, coś do czyszczenia głowicy, lubrykant. Warto by chyba było zacząć od tych negatywnych stron, bo będzie ich mniej tym razem i będą to chyba takie trzy główne rzeczy. Znajduje się tutaj pendrive, który niepotrzebnie wystaje z boku. Insert U-disk, że trzeba to podłączać, to nie może być bez tego i zajmuje nam miejsce, bo jakbyśmy chcieli sobie kupić na przykład takie dwie drukarki i postawić je obok, to no trochę nam się to nie uda. To jest po prostu głupie rozwiązanie. Kolejną rzeczą jest to, że drukarka jest po prostu trochę dziwnie głośna. Generuje ona taki hałas, jakby łożyska nie były dobrze naoliwione, jakby rurki, po których ona jeździ, po których jeździ karetka, no nie były gładkie. Mam takie wrażenie, jakby ona naprawdę głośno chodziła, że każdy ruch, który ona robi, jest taki szorstki jakiś. W każdym razie po prostu jest głośna, jest głośniejsza od no, na przykład tego P1S-a, który jest tam niżej. Kolejnym takim minusem, który widzę, jest software. To znaczy fajnie, że jest on bazowany na Orce i jest to Anycubic Next Slicer, bo są dwa w sumie. Ten nowszy, który jest teraz, jest dużo lepszy. W każdym razie szkoda, że nie można używać Orki, żeby wysłać plik prosto właśnie z Orki do tej drukarki. Można to jakoś tam obejść, ale mi się nie chciało w to bawić, więc używałem tylko i wyłącznie slicera od Anycubic. I w sumie czwarta rzecz, ale to o niej tak wspominam tylko przy okazji. To samo było z inną Kobrą, Kobrą 3? Tak, Kobrą 3. No tam z tyłu, za Anycubic Ace Pro, z tyłu są te niebieskie wsuwki, nie wiem, czy można to nazwać spinką, które robią to, że rurki, które są tam, bo jest ich aż 4, żeby one się nie wysuwały. Ejsik będzie nam suszył filamenty i to jest super informacja. No i wpinamy. Tylko że z tego, co rozumiem, żeby wpiąć taką rurkę tutaj, to najpierw trzeba Odpiąć ten niebieski dynks mały, który może się zgubić i pamiętajcie, że nie macie w zestawie dodatkowych. Po co to komu? Czemu tak? Wiem, że to jest blokada, no ale już są inne rozwiązania, lepsze. Pyk, pyk. To by mogło mi wpaść do środka, to by nie było fajne. No i tym razem nie miałem z niej problemu, chyba tylko dlatego, że już wcześniej ten sam Ace Pro był u mnie i wiedziałem, jak to zmontować, ale te niebieskie, no nie lubię ich po prostu, no. To w sumie z plusów, jak się używa tej drukarki, zrobili ją dobrze, nie ma co tutaj naprawdę dużo narzekać, slicer działa, wydruki ładnie się drukują. Wydaje mi się, że już przyszedł ten etap, że używanie drukarek tego typu, nieważne jakiej firmy, nie spowoduje, że będziemy mieli jakieś większe problemy. Co prawda drukarka zostawia bardzo widoczne szwy. O, widać to na przykład na takim modelu. Jest to model do mikrofonu. Można tu sobie mikrofon wczepić. No i się tu wpina taki mikrofonik, żeby mieć coś takiego. Spróbuję Wam to jak najbardziej pokazać. Widać tutaj ten szew i on jest po prostu bardzo widoczny. Tak jak po prostu mi to nie przeszkadza tak naprawdę, to jest coś, o czym warto wspomnieć. Wszystko ładnie działa, wszystkie filamenty tutaj wciągnęły, nic nie musiałem tak naprawdę zrobić. Tu po prostu jak się wkłada filament, to jest taki punkt, przez który jakby trzeba ten filament przepchnąć. Tu można od razu wejść w ustawienia, tu filament, no i ustawię sobie kolory, więc mamy żółty, ok, biały, kolor zielony, niebieski. I tu możemy kliknąć sobie Start Printing i mamy na przykład testowy model. Są 4 filamenty, one oczywiście jak filament się wciąga, to się mogą szpule zaplątać. Jak się zaplątają, to jest stop wydruku. Jak jest stop wydruku, to musimy podejść i tą szpulę tam ruszyć, stuknąć 2 albo 3 razy, albo ją troszeczkę manualnie wciągnąć ten filament, no i ona zaczyna działać. W każdym razie, no po prostu przy tych zmieniarkach te problemy to jest ich jakby druga natura. Mam tu jeszcze jeden, który mi się, że tak powiem, nie udał, dlatego że był on na wersję pierwszą mikrofonu od DJI, a ja mam drugą, no i on po prostu jakby nie współgra. Fajne, bo można sobie taki mikrofon wydłużyć. On tu się składa z 3 części, bo na samym dole jest jeszcze taka zawleczka, można powiedzieć. No i widziałem, że autor jeszcze zrobił podstawkę, którą możemy sobie postawić na biurku i do niej rozmawiać. Wszystkie linki w opisie. A jak już mówimy o linkach, to również zapraszam do zobaczenia obecnej ceny tej drukarki, a drukarkę wysłała mi firma Geekbuying, do której właśnie znajdziecie linki na dole w komentarzu lub w opisie tego filmu, po to, żebyście mogli kupić tą drukarkę w jak najlepszej i najniższej cenie. Co tutaj też widać, jedyny tak naprawdę błąd, który zobaczyłem, czyli szew. Znowu mamy tutaj Podłużny szew na całej w sumie długości. Na pewno by się dało to zminimalizować, zmieniając ustawienia, ale ja tego nie robię, żeby osoba, która otwiera sobie drukarkę z kartona, miała dokładnie takie same doświadczenie. I co ja zrobiłem? Miałem tutaj taki inny element. Być może go wyrzuciłem już, bo nie jest mi on do końca potrzebny, ale poczekajcie chwilę. A nie, mam go. Drukowałem jeszcze takie rzeczy i w sumie to była główna rzecz, którą drukowałem. Główny model, bo drukowałem to wiele razy i zaraz Wam to pokażę, ale jest to po prostu holder na szkło od obiektywu na telefon. No bo jak możecie się domyślić, bierzemy coś takiego na iPhone'a, pyk, tutaj jeszcze magnes, to się trzyma, wtedy iPhone ma ładne szkiełko. I tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń, no chyba że do tego modelu. Po pierwsze, widocznie dysza się do końca nie wyczyściła, bo został tutaj taki czarny ślad. Ten czarny to jest PETG, a ten żółty to jest PLA. Jak nie wiecie, to te filamenty się nie mieszają, więc to, że ta dysza nie została do końca wyczyszczona, no mogłoby być problemem przy innych wydrukach. Tutaj jeszcze do kamery Osmo Pocket 3 robię sobie takie, można powiedzieć, etui, coś, co nam pozwoli rozbudować troszeczkę kamerę i dodać do niej inne akcesoria, które normalnie nie są, że tak powiem, przewidywane, żeby ta kamera miała. A co do ilości wydruków, no to troszeczkę ich tutaj było. Jest tutaj taka mała garstka, a to ze względu na to, że nie mogłem zdobyć dokładnych rozmiarów i no, musiałem to robić ręcznie, metodą prób i błędów. I w sumie zrobiłem to w dwóch wersjach, bo jedna wersja pasuje na sam goły, czysty telefon, a druga wersja pasuje nam na telefon z etui, które no jak widać tutaj powiększa jakby ten kwadrat na obiektywach. Z bardzo ważnych rzeczy, Kobra może drukować w 8 kolorach, bo możemy sobie takie dwa ace'y dodać. Jeden jest i możemy dodać sobie drugi poprzez złącze, które znajduje się tam z tyłu tego ace'a. Drukarka może drukować z prędkością 600 mm na sekundę. Sama dysza rozgrzewa się do 320 stopni, a pole robocze to 250 na 250 na 250. No i w sumie jak już mowa o rozmiarach, to chciałbym też pochwalić ten stolik, bo ma on dwie zalety względem oczywiście innych drukarek. I pierwsza jest taka, że wydruki dobrze się trzymały, a mimo to po chwili już po druku ten stolik można było łatwo wygiąć i ten wydruk odklejał się, ale nie w taki sposób, żeby został on zniszczony.
Odchodził bardzo łatwo i powierzchnia była naprawdę no, gładziutka, w sensie szorstka przez tą fakturę tutaj. No w niektórych drukarkach innych tak się nie dzieje. No i kolejna rzecz, o której Bambu troszeczkę zapomniało, albo ich sposób jest gorzej działający, no to ustawienie takiego stolika. Mamy takie oto wyszczerbienia i tak samo dwa kołeczki znajdują się w środku drukarki, więc bardzo łatwo jest nakierować ten stolik na odpowiednie miejsce. Jak wiecie, w bambusach tam jest coś takiego, jakby na samych rogach. Mimo wszystko nie wystają one, te barierki, na tyle jakby wysoko, żeby nie dało się pomylić albo też położyć stolika tak, żeby on się jakoś nie wygiął, bo nieraz on po prostu się i tak opiera na tej barierce, no i wtedy kładziemy stolik krzywo. Także dobra robota, Anycubic. Ekranik też fajna sprawa. Fajnie, że możemy go sobie położyć. Nie wiem, po co możemy go sobie położyć. Może do transportu i to chyba w sumie jest główna rzecz, po co on się składa. Fajnie, jest bardzo responsywny. Natomiast z dziwnych rzeczy jest to, że jeśli mamy jakiś software update do zrobienia, to musimy restartować drukarkę manualnie, czyli musimy ją sobie z tyłu wyłączyć i włączyć. A dodatkowo podczas drukowania czy robienia innych rzeczy, sorry, nie pamiętam, co dokładnie robiłem, ekranik jest troszeczkę bezużyteczny. Pojawiają się informacje, ale nie można go używać do końca. Ciężko mi to określić, bo może być to zaleta i też wada. Drzwiczki są plastikowe, więc jak sobie tak otworzycie, to no, widać, że się one trochę jakby gną od samych wibracji. A w sumie z dobrej rzeczy to to, że nikt nie zrobi wujka Jesse'ego, bo nie ma tu szyby, więc ciężko te drzwiczki <laughs> zbić, tak jak właśnie zrobił wujek Jesse.
Oh, cool. Okay.
Mamy też wejście od góry, natomiast jest to zrobione tak jak w bambusach właśnie z tej serii P czy też X, że nasza zmieniarka filamentów stoi na górze, więc ciężko tam te drzwi sobie z góry otworzyć, no bo nie mamy dostępu przez właśnie naszą zmieniarkę. Z tyłu oczywiście też znajduje się ta dziura, ten wylot na resztki plastiku przy zmianie filamentu. No i w sumie nie ma w tym nic odkrywczego, bo działa to tak jak wszędzie indziej, nie? Słowami podsumowania, jeśli kupicie sobie Kobrę, to na pewno nie będziecie źli na to, jak wydaliście pieniądze, bo jest to naprawdę dobra drukarka. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!